Grogu, Grogu, Grogu. To jest chyba główny powód, dla którego zdecydowałem się na zakup Kłopotów na Tatooine, czyli zestawu z LEGO Star Wars. Oj, zapomniałem się przedstawić. Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. A dzisiaj zrecenzujemy sobie właśnie ten secik. dwieście siedemdziesiąt sześć klocków w środku, dwie minifigurki oraz The Child. Chyba najważniejszy. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to jest cena katalogowa, ale na Alto ten zestaw śmiga dużo, dużo taniej. No cóż, otwórzmy, złóżmy i zobaczmy, jak to się wszystko prezentuje. Serialu nie oglądałem, więc nie krzyczcie na mnie, jeżeli coś źle powiem, ale trochę informacji zasięgnąłem na temat tego zestawu. Dosyć fajnie się prezentuje ta hmm, szałasolepianka, tak byśmy mogli to nazwać. Tutaj coś na kształt balisty, chociaż w LEGO funkcjonowały dużo lepsze konstrukcje tego typu, co wam później udowodnię. No nic, otwórzmy. Trzeba się dostać do środka. Mocne pudło, jak to w seriach licencjonowanych. Aha, no i jest tutaj jeszcze taki ścigacz. On mi przypomina takie naprawdę stare, dżunglowe zestawy ze szturmowcami. To są podobne konstrukcje z takim mocno rozbudowanym widelcem. Ale dobra. Zerknijmy już do środka. Pewnie będą trzy worki z klockami, bo trzy takie konstrukcje tutaj mamy. No i to chyba wszystko. Naklejki? Chyba brak, ale głowy nie dam, więc szybciochem sobie tutaj zerknijmy. No nie, wygląda na to, że naklejek nie ma. Dobra, to jeszcze zerknijmy na tył. O, tutaj nie mamy o dziwo żadnych takich zestawów pokazanych, tylko minifigurki, ale w gruncie rzeczy fani Gwiezdnych Wojen, no to oni najbardziej chyba lubią minifigi. A tutaj z kolei jednak mamy te konstrukcje, no bo czym byłyby Star Warsy bez nowych statków kosmicznych i pojazdów? To jest przecież chyba najczęściej dostarczana nam rzecz w tym uniwersum. No to zrobimy speed build, a za chwilę recenzja.
Jak na zestaw w tym przedziale cenowym, no to tutaj dostajemy całkiem sporo fajnych elementów i fajnej zawartości, więc jestem zadowolony. Na dodatek nie ma naklejek, co jest zawsze plusem. Rozpocznijmy może od tego śmigacza Mando. Takie konstrukcje często bywają kruchliwe, łamliwe i rzeczywiście tutaj na przodzie łatwo odpadają te klocki, bo to zaledwie na dwa takie study jest przytwierdzone, ale pozostałe elementy są już całkiem konkretne. Tutaj na dodatek, mimo małej objętości tego pojazdu, wygospodarowano takie miejsce, żeby podczepić no te blastery, te takie haki i tak dalej, i tak dalej. Nieźle to się prezentuje. Zauważcie też, że stery są łatwe do pochwycenia przez minifigurkę, no i mamy tego dzieciaka. Może to miejsce jest takie dosyć ryzykowne dla niego, pewnie warto byłoby gdzieś tam bardziej w środku tego pojazdu go umieścić, żeby też nasz Mandalorianin mógł go obserwować w czasie jazdy, no ale jest jak jest. Tutaj zwrócę waszą uwagę na te klocki w takim ciekawym kolorze i to może się przydać, bo często nie doceniamy tych małych elementów, a one robią robotę, jeżeli chodzi o jakieś bardziej skomplikowane konstrukcje. Dobra, no to przyjrzyjmy się baliście, ale ona jest już większa, więc potrzebujemy osobny, czysty kadr. Jak pamiętacie, przy otwieraniu tego zestawu byłem dość sceptycznie nastawiony do tej balisty, no tak to chyba możemy nazwać, ale w gruncie rzeczy jak to zbudowałem, podobają mi się niektóre rozwiązania. Tutaj ona wygląda trochę tak organicznie, robaczo, chyba przez te boczne rzeczy, które przypominają trochę skrzydła, przynajmniej mi. No tutaj największe zastrzeżenia do tej cięciwy. Ja lubię, jak to jest taki specjalny, dedykowany element, no chociażby w zamku tego lodowego cesarza mieliśmy takie fajne balisty, oczywiście to jest już trochę przebudowane, ale wiecie, o co chodzi, ta cięciwa rzeczywiście nią była. Tutaj co prawda te elementy też są dosyć elastyczne, ale jednak no tak z daleka wygląda to średnio. Podoba mi się za to dół i tutaj jest jakby takie mocowanie przypominające mi, nie wiem, <laughs> statyw pod kamerę. Wszystko tutaj dobrze chodzi. No i na dodatek, jakbyśmy chcieli niby przesunąć tą oto balistę, to tutaj na przodzie mamy coś na kształt kółek. Ładna kolorystyka i ładne detale, typu tutaj te pokrętła, żeby tą <laughs> jakby cięciwę naciągnąć. Nieźle. Podoba mi się ten dark tan, a zostało tutaj wykorzystanych bardzo dużo elementów właśnie w tej barwie. A, o jeszcze jednej rzeczy zapomniałem wspomnieć. Tutaj ten właściwy przyrząd do strzelania, on mógłby być czymś zasłonięty od góry, jakimś brązowym elementem, może takim piaskowym. Wyglądałoby to chyba jeszcze fajniej. Oczywiście wszystko tutaj szczela, gra i buczy. Jeszcze rzućmy okiem na ten domek Tuskena, jak to zostało wykonane. Na pewno duży plus za to, że mamy tutaj masę tych ruchomych elementów, no i przez to też łatwo się tym wszystkim pobawić, chociaż tutaj jakbym chwycił sobie o tak <laughs> beztrosko, no to to wszystko obróciłoby się w pył, bo to są bardzo kruche elementy mimo wszystko. Ale jakbyście budowali coś na zasadzie plaży, albo jakichś wzniesień, no to również tutaj dostajemy bardzo dużo takich elementów użytecznych. O właśnie, zobaczcie sami, więc na pewno, na pewno doceniam wykonanie tej chatki, no i doceniam to, że można to jakoś wykorzystać. Tutaj akurat te siedziska tak średnio pasują, bo jak tutaj właściwie mamy usadzić tą minifigurkę? Z drugiej strony rozumiem, że tutaj jest mało miejsca, więc musieli jakoś wykombinować, żeby to po prostu przypominało jakieś krzesła, ale tymi krzesłami faktycznie nie było. No i jest jakiś garnek, jakaś kość. Ja wiem, że ci Tuskeni to mieli bardzo specyficzną dietę, więc nie wiem, czy Mando tutaj ze smakiem jadał razem ze swoim nowym przyjacielem. Fajne ognisko, ja lubię taki patent. No i tutaj dostajemy kolejne ciekawe elementy, czyli takie duże, przyokrąglone piaskowe płytki. To jest jak znalazł. A jakbyśmy się chcieli nieco bardziej czepiać, no to wiemy przecież, że Tatooine jest bardzo piaszczystą i wietrzną krainą, w której ciężko znaleźć jakieś sensowne schronienie. A tutaj ta lepianka, przecież ona wszędzie ma prześwity. O, tą laskę Tuskena można włożyć tutaj z każdej strony. Oczywiście my to rozumiemy, że jakby decydując się na taką technikę konstrukcyjną, pozostają te szczeliny, ale trzeba o tym pamiętać, że niektórzy mogą trochę kręcić nosem. Oj, Tuskenów to my mieliśmy w zestawach jak grzybów po deszczu, szczególnie w tych setach nawiązujących do Tatooine, ale te nadruki nadal są interesujące i atrakcyjne, można je wykorzystać do jakichś Beduinów czy coś w tym guście i tak najciekawiej się prezentuje tutaj głowa, jakieś takie kolce spod bandaży, nieźle się to prezentuje. Jakbyśmy nie wiedzieli, że oni też są przyjaźni i pokojowo nastawieni, no to ja bym się co najmniej przeraził, jakbym takiego spotkał gdzieś tam na ulicy. Na szczęście <laughs> raczej Tuskenów na ulicy nie spotykamy. No i tutaj mamy Mando w takim fajnym pancerzu, ale powiedziałbym bardzo mrocznym, brązowym. Nieźle to się prezentuje. Zresztą w tej cywilizacji nawet kolor pancerza ma znaczenie. Są różne szarże, różne funkcje i to jest wszystko po prostu odzwierciedlone, jeżeli chodzi o kolor ich umundurowania. Dobrze się to prezentuje też na tyle. Pochromowane elementy, no i ten hełm bardzo charakterystyczny. Właściwie wszyscy Mandalorianie posiadają coś takiego niezależnie od rasy. No nieźle to się prezentuje. Na rękach też są elementy tego pancerza i po prostu to jest dobrze wykonana figurka. No a jeżeli chodzi o tego słodziaka, <laughs> Grogu, słuchajcie, bardzo wrażliwy na moc, często jest błędnie nazywany Baby Yodą, no ale to raczej nie ten kierunek, słuchajcie. Mamy nosidełko, więc wujek Tusken może go sobie niańczyć, no i wiadomo, to jest na bazie takiego niemowlaka ludzkiego, ale tutaj jednak podmieniono główkę, ona jest gumowa, no i przez to wygląda to rewelacyjnie. Fajnie, że mamy możliwość zdobycia tego oto unikatowego stworka, unikatowej postaci właśnie w takim dosyć tanim zestawie i to jest duży, chyba największy plus tego setu.
What?
Moim zdaniem mamy tutaj do czynienia z najlepszym zestawem z LEGO Star Wars na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście te konstrukcje mają drobne mankamenty, o których mówiliśmy, ale jeżeli przymkniemy na to oko, no to dostajemy świetne postacie. No przede wszystkim Grogu, chociaż mówię to już po raz pięćdziesiąty, warto to jednak powtórzyć. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to dużo terenu, dużo takich piaskowych klocków, będziecie zadowoleni, jeżeli właśnie tego poszukujecie. Elementy zapasowe, jest coś do strzelania, trochę szarych elementów, ognik to jest fajne, możemy sobie drugie ognisko zbudować, no ale to by było na tyle. Moja ocena końcowa, słuchajcie, silne dziewięć i pół na dziesięć. Byłoby dziesięć na dziesięć, ale jednak ten Tusken mógłby być jakiś wyjątkowy, trochę bardziej unikatowy dla tego setu, może z jakimś innym malowaniem. No i jednak te drobne takie drobnostki konstrukcyjne tutaj jednak sprawiają, że dziesięć na dziesięć byłoby niezasłużone. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy polujecie na ten zestaw. Ja tymczasem się odmeldowuję, no i lecę dalej się bawić moim Grogu. Hej, hej, hej!